Dzień dobry, panie Grzegorzu. Znowu się będziemy widzieć. Ja byłam na pokazie tego filmu. Od Lenina do Putina. Na tej pierwszej części. To był kościół Matki Bożej Różańcowej we Wrocławiu. Parafia. No nie miał pan brody jeszcze wtedy. I byli chyba jeszcze rodzice. Poszliśmy. Ktoś jeszcze, ja byłam i ktoś jeszcze był na tym pokazie. W sumie było mało ludzi. Mało było ludzi. Tak jakby no nikt nie wiedział za bardzo. No wiedziałam, dlatego że mam blisko. To jest mój rejon. No i myślę, że to nie przypadek, że znowu się spotkamy. Ja byłam na tym filmie Giedrzwałt, na pana filmie. I powiem to jeszcze raz. Ten pokaz był zorganizowany w Nocie przez pana Fundację Osłuchowa. I naprawdę nie dość, że takie piękne miejsce tam. Dawno tam nie byłam, byłam jako dziecko. No przepięknie tam jest, przepiękna wnętrze, architektura. I w jednej tam jest taka sala teatralna, taka kinowa, ale taka w ogóle niewyremontowana w starym stylu. I to wszystko tworzyło taki niezwykły klimat, bo powiem panu, że kiedy weszłam do budynku, martwiłam się, czy trafię. Nigdy tam nie byłam w żadnej sali, ale stał pan, młody chłopak, który pokierował. Było dużo starszych ludzi, dużo takiego z tego starszego pokolenia, ale młodzi też byli. I kiedy zobaczyłam tych mężczyzn z tej fundacji w tych garniturach z tą białą, czerwoną flagą, po prostu wzruszyłam się. W sensie to wszystko razem tworzyło taki niezwykły klimat.
Pomyślałam sobie wtedy, to jest właśnie to. To jest właśnie to, to jest Polska. Poczułam się, wzruszam się po prostu, poczułam się po prostu, poczułam dumę. To jest dokładnie to, o co mi chodzi. To jest dokładnie to, na czym mi zależało i to sobie uświadomiłam po tych ludziach. Takie przygotowanie, kultura. I poczułam w sercu, że ta historia, ona się powtarza teraz i tym razem to jest Pana zadanie, te pokazy filmu, Pana wystąpienia w Polsce. To jest dokładnie to. Powtarza się ta historia. Myślę, że Pan sobie zdaje z tego sprawę. Pan jednoczy Polskę. Wtedy nie było komórek, nie było. Była utrudniona komunikacja ludzi, a wszyscy się zjechali do tego Gietrzwałdu i pan robi coś podobnego, tylko że to pan jeździ. Pan jeździ po całej Polsce, pan robi te pokazy i pan to robi. To, co ludzie wtedy zrobili, te pielgrzymki, to pan to robi, pan o tym wie. I pan robi taką pielgrzymkę po naszym kraju, tak jak Jan Paweł II. I głosi pan prawdę. I do kogo ma dotrzeć ta prawda, dotrze. I to poczułam w sercu, to chciałam panu powiedzieć, że ja panu ufam. Ufam, bo widziałam pana. Dzięki telewizji w Realu 24, dzięki Marcinowi Roli. Zobaczyłam pana w akcji, w pracy, jak pan świetnie wykonuje swoje zadanie. Jak pan stara się wykorzystać wszystkie możliwości, żeby sprawę rozwiązać. I naprawdę ja to doceniam. I właśnie o to mi chodziło. Ma pan moje zielone światło i ja pana wspieram tutaj, na mediach popieram i zachęcam ludzi do tego, żeby na pana głosowali, bo Bo to jest istotne, dlaczego internet? Dlatego, że dzisiaj wszyscy siedzą w internecie. My musimy tych ludzi wyciągnąć do rzeczywistości. To jest nasze zadanie. Przede wszystkim też chodzi o to, by edukować młodzież. Młodzież przede wszystkim siedzi na TikToku. Najbardziej interesuje młodzież, młodych ludzi, młode pokolenie TikTok. Dlatego jestem na TikToku. Chociaż tego nie planowałam. Idziemy razem, ramię w ramię. Idziemy razem. Ja idę z Panem. Tą samą drogą. Wtedy, kiedy Pan był tutaj, w tym kościele, to symbolicznie to miejsce ma ogromnie dla mojej rodziny znaczenie, dlatego że od pokoleń no, mamy tu swój dom, swoje miejsce. I tu wychowywała się moja mama, wychowywała się moja babcia w tym miejscu. I myślę, że to nie jest przypadek, że Pan się tu pojawił. I mój dziadek, moi pradziadkowie pochodzili z Lwowa. Tutaj się związał z moją babcią i zamieszkali w jej domu. I tutaj się urodziły trzy córki. Ja jestem córką jednych z tych córek, które się tu urodziły w tym domu. Moi przodkowie przede wszystkim pochodzą z tej wschodniej Polski. I ja widzę tą różnicę. Kiedy jeździłam na wschód do dziadków, to czułam tą Polskę. Czułam to. Czułam się jak w domu. Pana historię poznałam i pana też dziadkowie czy pradziadkowie też pochodzą z tamtych rejonów. Dlatego czuję, że to, co Pan ma w sobie, jest mi bliskie. Podobnie widzimy rzeczywistość. Mój pradziadek bronił Lwowa. Nazywał się Józef Ząbek. Potem ich wypędzili i oni musieli się tu przenieść na Dolny Śląsk. No wywieźli Polaków, wygonili z domów i wywieźli na zachód. Kazali im się wynosić z domu. Ja mam w sobie to, co też Pan ma, czyli to pragnienie tej Polski, tej wolnej, katolickiej. Pragnę wrócić do korzeni, wrócić do tego początku.
Zastanawiałam się, w którym momencie, który moment w historii Polski zaważył o tym, że była ta wojna i potem te kolejne, te rozbiory i tak dalej. Gdzie był ten moment, gdzie Polacy popełnili ten błąd? Gdzie popełniono błąd? Wiem, że odwrócenie się od Boga, ale politycznie. Gdzie popełniono ten błąd? To bym chciała wiedzieć.